Serii Gothic można zarzucić wiele, że to fabuła jest dziurawa, lore niespecjalnie się spina oraz sterowanie i interfejs są nieintuicyjne. Jednak to, czego nie możemy zarzucić dwóm pierwszym odsłonom, to że mają zbyt duży, monotonny i pusty świat. Już prawie 2 lata ogrywam Horizon Forbidden West. Gra ma niesamowicie piękną oprawę graficzną i aż chciałoby się po prostu zatrzymać i podziwiać niesamowite krajobrazy. I tak, czas od czasu odpalę sobie Horizona po to tylko, aby pozachwycać się zarówno bajkowymi widokami, jak i wyglądem NPC-ów oraz maszyn. Niestety, w przeciwieństwie do serii Gothic czy nawet Kronik Myrtany, fabuła w Horizon Forbidden West jest nieangażująca. Dlatego bardziej niż ratowanie świata, wolę po prostu pozwiedzać piękne lokacje. No właśnie, w trakcie takiego zwiedzania zdałem sobie sprawę, jak duża i pusta jednocześnie jest mapa w grze. Z jednej strony mamy powtarzalną aktywność poboczną, jak na przykład odkrywanie nowych ognisk czy obozy rebeliantów. Z drugiej zaś niektóre lokacje są zwyczajnie puste. Nie zrozumcie mnie źle, podróżowanie po postapokaliptycznych Stanach dostarczyło mi wiele frajdy, jednak często natrafimy na ładne i zapierające wdech w piersiach lokacje, które niestety prócz wyglądu nie są nam w stanie zaoferować absolutnie nic więcej. Zaś sama fabuła niespecjalnie angażuje, dodatkowo wraz ze sporym otwartym światem dość mocno się rozmywa. Jednak prawdziwe kolosy, które potrafią znużyć bardzo szybko, to bez wątpienia najnowsze asasyny. I tak, ukończenie Valhalli zajęło mi 133 godziny, a niektórych aktywności pobocznych nawet nie tknąłem. Podobnie jak w przypadku najnowszego Horizona, niektóre lokacje są naprawdę pięknie zaprojektowane i chciałoby się po prostu podziwiać krajobraz dziewięciowiecznej Anglii. Tak jak krytykowałem pierwszą grę za to, że ma dość sporo pustawych miejsc, tak Valhalla to prawdziwa kobyła z masą powtarzalnej aktywności pobocznej. Ogromne 94 km2 mogą przerazić, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że przez ponad 100 albo więcej godzin będziemy wykonywać powtarzalne zadania. Sam po sobie zauważyłem, że coraz częściej duże otwarte światy zwyczajnie mnie męczą i odbierają chęć do grania. Dodatkowo, aby ukończyć dany tytuł, trzeba poświęcić coraz częściej ponad 100 godzin i jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że w lwiej części będziemy wykonywać te same czynności, to z pewnością odbijemy się od takiego tytułu. Niestety, twórcy coraz częściej idą w ilość, nie w jakość, przez co dostajemy gry z dużymi, monotonnymi światami. Zauważyłem, że sam wolę zagrać w krótszą grę z mniejszą mapą, ale za to ze zwięzłą historią, która sprawi mi wiele frajdy podczas grania. A właśnie, podczas poznawania wątku głównego dość łatwo rozproszyć się aktywnością poboczną, jak na przykład szukanie skrzynek z lepszym ekwipunkiem czy specjalnych znajdziek. Właśnie przez taką aktywność, gdzie przytłacza nas powtarzalność, tracimy zainteresowanie danym tytułem i finalnie mamy wrażenie, że gry nie sprawiają nam już takiej przyjemności jak wcześniej. Dobrze więc, czym wyróżnia się otwarty świat z dwóch pierwszych Gotików?
Przede wszystkim światy w pierwszych Gothicach są w sensowny sposób ograniczone. W jedynce mamy sztuczną przeszkodę w postaci magicznej bariery, przez co twórcy nie musieli się zbytnio silić, aby wytłumaczyć, dlaczego świat jest mały i ograniczony. Po prostu ograniczenie obszaru rozgrywki tłumaczyła fabuła, natomiast mimo tej przeszkody doskonale wiedzieliśmy, że jest jeszcze świat zewnętrzny, do którego dostęp uzyskamy dopiero wówczas, gdy znajdziemy sposób na wydostanie się z magicznej bariery. Niejako już na samym początku gry Bezimienny informuje Diego, że znajdzie drogę ucieczki z wydawałoby się więzienia bez wyjścia.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
W drugim Gothicu twórcy postanowili nieco zmienić założenia świata gry i umieścili teren Khorinis wraz z Górniczą Doliną na wyspie, a nie jak planowali pierwotnie, na kontynencie. Dzięki temu nie trzeba było tworzyć ogromnego świata, jak w Gothicu 3, gdyż po pierwsze technologia na to nie pozwalała, a po drugie ciężko byłoby ten obszar sensownie zaprojektować w taki sposób, aby po pewnym czasie nie zaczął nużyć swoją monotonią. Ograniczenia świata zarówno w jedynce, jak i dwójce ma aż trzy funkcje. Pierwsza wyznacza granice grywalnego świata. Nie mamy niewidzialnych ścian, a podróżowanie w inne regiony uniemożliwia nam sztuczna przeszkoda w postaci magicznej bariery. Zaś w drugiej przeszkodą w podróżowaniu jest fakt, że Khorinis to wyspa, a my nie posiadamy ani okrętu, ani też umiejętności, aby taki okręt wprowadzić w ruch. Po drugie, uwiarygadnia dany świat. W jedynce postacie niespecjalnie wiedzą, jak wygląda na tę chwilę zewnętrzny świat oraz sami niejako wytwarzają nowe realia polityczne oraz kulturowe, dzięki czemu Górnicza Dolina pod magiczną barierą jest niesamowicie intrygująca i atrakcyjna pod względem projektu. Odmienności pomiędzy poszczególnymi obozami są wiarygodne, gdyż niejako do tej odmienności zmusiła ich panująca pod barierą sytuacja. Gdyby nie istniała magiczna kopuła, a świat w grze byłby ograniczony wyłącznie niewidzialną ścianą, to dość mocno ucierpiałby na wiarygodności. I ostatnia funkcja ograniczonego świata to w końcu spore ułatwienie dla twórców gry, dzięki czemu mogą się oddać twórczej inwencji. Projektowanie świata jest zdecydowanie prostsze, gdyż mały obszar można w prosty sposób rozplanować na kilka regionów, które różnić się mogą topografią, architekturą czy żyjącymi tam istotami. Jednak nie wszystkie lokacje będziemy mogli zwiedzić na samym początku rozgrywki. Dostęp do niektórych obszarów zostanie odblokowany dopiero wówczas, jak popchniemy fabułę do przodu. Doskonale zdaję sobie sprawę, że niektórzy z Was nie są zwolennikami takiej opcji. Jednak według mnie jest to świetne rozwiązanie na dawkowanie nam zawartości gry. Dzięki temu jesteśmy w stanie zwiedzić większość świata bez ominięcia niektórych lokacji. Dlatego w takie gry jak Ghost of Tsushima czy Days Gone, oferujące odpowiednio 28,62 km2 oraz 30 km2 grywalnego obszaru, gra się tak dobrze, gdyż poszczególne biomy zostały odblokowane dopiero po ukończeniu pewnego etapu historii. Dla porównania, świat w Gothicu 2 Noc Kruka ma 2,5 km2. Dodatkowo świat w dwóch pierwszych Gothicach zachęca do eksploracji. Nie wiemy, co nas czeka w nowej lokacji, więc chcielibyśmy się tego dowiedzieć. Warto wspomnieć, że na mapie nie mamy żadnych znaków zapytania, więc poznawanie całego obszaru gry sprawia nam niemało frajdy. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim Gothicu, na samym początku, co jest rzeczą oczywistą, poznajemy grywalny świat. Pewna jego domyślna część, którą będziemy przemierzać przez większość czasu, poznajemy w pierwszym rozdziale w przypadku jedynki, zaś w dwójce dopiero w drugim rozdziale. Jednak nie znaczy to, że świat nie zmieni się do końca gry. Piranie doskonale zdawały sobie sprawę z tego, że ich światy są niezbyt duże, więc musieli je jakoś specjalnie wzbogacić. To też wraz z ukończeniem poszczególnych etapów w fabule zaczynają pojawiać się nowości, czy to nowe postacie, czy wydarzenia, na które nie mamy zbytnio wpływu. I tak po zdobyciu raportu od kapitana Garonda, Khorinis po powrocie Bezimiennego staje na głowie. Paladyn Lothar zostaje zamordowany, obwiniony o tą zbrodnię zostaje najemnik Bennett, nowicjusz Pedro kradnie oko Innosa i oddaje je siłą zła ucieleśnionym w postaci poszukiwaczy. Ci zaś zalewają niemal całą okolicę. W następnym rozdziale do byłej kolonii karnej zmierzają łowcy smoków po zdobycie chwały i bogactwa. W pierwszym Gothicu podobnie sytuacja zmienia się tyle, że dopiero w czwartym rozdziale, kiedy to zawala się stara kopalnia, magowie ognia zostają zabici, a Gomez przeprowadził specjalną trzydniową operację w celu zajęcia wolnej kopalni, tyle że tym razem się udało. W większości współczesnych otwartych światach growy obszar jest sztuczną makietą pozbawioną życia, gdzie czekają na nas wyłącznie zadania główne i poboczne. W Gothicach zrobiono to nieco inaczej. Twórcy za wszelką cenę starali się stworzyć żyjący świat, gdzie NPC mają swój rytm dobowy oraz każdy ma jakieś swoje zajęcie. Efekt żyjącego świata na szczyt możliwości podniósł Rockstar w Red Deadzie 2, ale to już mowa na inny odcinek. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jestem ciekaw, czy wolicie duże, monotonne światy, czy może małe, ale dobrze zaprojektowane. Piszcie w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Zatem trzymajcie się, cześć!
No to witamy na pokładzie.